Typowo plecionka miękka, refleks camo, dwadzieścia L B S-ów, coś mięciutkiego. Myślę, że ta plecionka cieniutka taka się jak najbardziej na te dno tam nada. Bardzo lubię te refleksje, bardzo mięciutkie plecionki. Na rybniku zawsze łowię na trzydziestki piątki. Tutaj wiosną staram się dobrać takie cieniutkie, chociaż nie lubię takich cieniutkich plecionek, ale widocznie muszę w nie sięgnąć. Co do, do przynęty, to myślę, że tutaj teraz po prostu powiem Wam, miałem leszcza, którego miałem na mniejszą przynętę. Nie chciałbym w ogóle, żeby te leszcze pobudzić do jakiegoś żerowania. Po prostu damy kulkę naturalnie wyważoną, taką nowością G L M Rak. Choć przy zimnej wody nie wiem, czy to jest dobre rozwiązanie, że kulka dwadzieścia milimetrów. Ale myślę, że jak tam w pobliżu tego łowiska kręcą się leszcze, może nie będą mi pobierać tej większej troszkę kulki. Wolę po prostu dłużej troszeczkę poczekać na te branie. O, i nie kuć tych leszczy, bo te leszcze to masakra. Sami wiecie, jak to jest z tymi leszczami naszymi. Praktycznie żyją w każdej wodzie i utrudniają nam też karpiowe życie, jak tylko potrafią. Domy dwadzieścia milimetrów. Spróbujemy w ten sposób. Kulki naturalnie wyważone, czyli nie będą ani pływać, ani tonąć, będą na tej połaci tego mułu, będą się lekutko unosić. Ja je przedtem, niż je tutaj dostałem od, od przedstawiciela, po prostu aminokompleksem troszeczkę sobie je zalałem, dopaliłem je sobie, żeby były takiej bardziej troszeczkę bardziej aromaty, że takim aromacie troszeczkę mocniejszym. Wiadomo, ten muł śmierdzi okropnie, więc chciałbym, żeby ta ryba tylko tam siateczkę delikatnie i żeby ta ryba po prostu tą przynętę znalazła. Co do haczyka, damy tutaj pod tą kulkę White Gap numer cztery.
Ostre haczyki. Bardzo mi się podoba ten kształt tutaj tego haczyka. Nie łowię zbytnio daleko, czyli łowię jakieś granicy osiemdziesięciu metrów wzdłuż tej, tego trzcinowiska. Nie będę musiał holowo, siłowo holować ryby, czyli nie zakładam nic grubszego. jeden centymetr od haczyka luzu. Okręcam dziesięć razy na równo, żeby mieć praktycznie z grotem, który jest, jest haczykiem, tą przynętę. Do tego damy jakiś pozycjoner. Tutaj radziłbym się Wam skupić na prawdziwych, dobrych pozycjonerach, czyli tutaj tych czarnych, tych wolframowej otulinie, żeby ten haczyk jeszcze troszeczkę bardziej do tego dna się przy-, przylepił. Bardzo proste w użyciu, wystarczy igłą, nie trzeba tego tam naciągać na siłę. Wystarczy igłą przełożyć, każdą igłą do, do kulek. Oczywiście jak wkładamy, to trzeba poślinić. Trzeba spróbować to, co żeśmy zrobili. Szybciutko. Na sam koniec, wiadomo, silikonową nakładkę w takim bardzo fajnym kamuflażowym kolorze. I też, tak jak poprzednio, igła przez środek. Przypon praktycznie mamy gotowy. Długość dwadzieścia pięć niech będzie. Zaciągniemy.
Praktycznie przypon mamy gotowy. Chciałbym jeszcze go dociążyć ciężarkiem i myślę, że to jest dobre rozwiązanie. Tylko muszę je, powiem Wam szczerze, znaleźć gdzieś tutaj. Miałem na pewno. Przewrócimy na drugą stronę. Rewelacyjne pudełka. Polecam Wam wszystkim. Z jednej strony wszystkie materiały przyponowe, haczyki, cały osprzęt do wykonania przyponów. Z drugiej strony wszystko to, co potrzebujemy. Miałem jakieś dociążenia do, do, do tego, uchwyty dodatkowe do ciężarków, zapasy letkoru, wszystko. Wszystko wchodzi, wszystko w jednym miejscu. To jest najważniejsze. No i znaleźliśmy takie malutkie. Dociążymy sobie ten przypon gdzieś około jednego centymetra od haczyka. Jak zawsze ten haczyk nam się gdzieś tam wbije. Rewelacyjne są te ciężarki do dociążania. Nie niszczycie plecionek, nie niszczycie, nie musicie tego zagniatać, zaciskać. W każdej chwili możecie zdjąć to obciążenie, przełożyć na większe lub gdy wymieniacie przypon, zdejmujecie. Firma na tyle da, daje dużo tej gumeczki w środku, że jest to wielokrotnego użycia. Ściągamy z przyponu, który mamy haczyk tępy, przekładamy na następny, żaden problem. Powiem szczerze, taką paczkę rok czasu obławiam. No chyba że tracę dużo, dużo tych przyponów gdzieś w zaczepach. A jeżeli ktoś pytał o jakąś gramaturę, to ja tutaj ze swojego doświadczenia Wam podpowiem. A A A najlepiej nadają się do wszystkiego. I do pop-upa, i do obciążenia. Delikatna plecionka. Plecionka dwadzieścia L B S-ów. Haczyk Wide Gap numer cztery. Pozycjoner do tego, kulka dwadzieścia milimetrów, G L M rak. Delikatne obciążenie, żeby to wszystko dobrze się trzymało przy tym dnie. Oczywiście przy zasaniu tej ryby, tylko w momencie, zobaczcie, w tym momencie zasania ryby haczyk od razu pozycjonuje się w dolną wargę. Zostawiłem specjalnie troszeczkę dłuższy ten włos. Ze względu na to i tak będę kładł to z siatką P V A, czyli wsadzę go całego, że mi to opadnie na dno. Ale chciałbym tu troszeczkę rotacji mieć przy tej przynęcie. Wiadomo, ta przynęta troszeczkę napuchnie, choć teraz w takiej zimnej wodzie nie będą puchły, ale to jest przypon, którego teraz użyję.